Witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszy dzień. Panorama, plener, świąteczny plener. Dzisiaj, jak widzicie, dzisiaj chłodna masa powietrza, jeszcze polarnomorska. Prawdopodobnie jutro wraz do południa, wraz z godzinami późniejszymi nadciągnie od północy front, od zachodu, północnego zachodu nadciągnie bardzo aktywny front chłodny. Za frontem zacznie rozwijać się kon- kolejna konwekcja masowa, która prawdopodobnie dotrwa tylko do granic zachodnich, ale cóż, konwekcja jest nieprzewidywalna, więc <clears throat> jeśli dzisiaj coś będzie padać wieczorem, to nagram. Jutro przechwycę front, a od wtorku konwekcja, także szykujcie się na bardzo dynamiczną aurę pogodową w następnych dniach. Omówienie prognoz wieczorem.